I to.
O której wstajemy?
O 5:00. Albo przed 5:00 nawet.
Bardzo wcześnie, ale nie możemy się spóźnić.
Wyjazd mamy o 5:58 planowo.
Prawie szósta. Prawie szósta.
Ja tu będę musiał budzik nastawić.
Tak gdzieś, no.
Będzie?
Będzie.
Na którą nastawić?
Do piątej.
Pół do piątej?
No. No stąd odjeżdża w pół do szóstej, wiesz. Także musimy być tam gdzieś 10 minut przed. Czyli o piątej wychodzimy.
Pół do piątej. No.
Po piątej już.
No jakie te łóżka będą dobre?
Fajne. Poduszeczki trochę za duże. O. Tak polecam.
Ja mam takie same?
Masz ręczniczek, a ja nie.
Nie, to mój.
Aha. To się zaopatrzyłeś chyba.
Żona mi go dała.
Ale masz żonę.
Przed wyjazdem. Chyba kocha.
Tak, kocha to poczeka.
No nie tak. A, ty prześcieradło jest.
Ale widok. No stare są, same stare lokomotywy.
No mało to. Takie coś może widzieć.
Tak, bosko.
To jest odpoczynek. Cisza, spokój. Nikt nikomu nie przeszkadza. Jak ta poduszka ma iść?
Ja złożyłem podwójnie.
W ten sposób, tak?
No.
No.
Chyba będzie lepiej, nie?
Nie, nie, nie.
Niż taki naleśnik.
Żona zawsze to tutaj daje. Te guziki.
Guziki.
Do góry i w tą stronę.
Guziki na nogi.
U ciebie jak idzie? U mnie w domu jest tylko tak. Zobacz.
No u mnie też.
Też tak dajesz?
No, samo.
Nie. Inaczej robisz chyba. Jak ty ją?
Aha, słuchaj, bo ja nie mam guzików.
Nie, masz tylko to jakoś inaczej to...
Nie mam guzików. Tu jest tył, ale bez guzików.
Musisz mieć. Tu są guziki.
To czekaj, to przełożę to wszystko.
Tu są guziki przecież. Tu są guziki. Dawaj do przodu. Ja ci pomogę. Tu są guziki.
Jak to możliwe?
No jakżeż, no patrz.
Ty faktycznie.
O.
Ty masz większe doświadczenie w takich hotelach ode mnie.
No. <laughs> Ma do przodu i guzikami do góry.
Znaczy. I guzikami do góry.
No. Tak się robi.
Ale powiedz mi, czemu to zapobiega?
To musiałbyś się mojej żony zapytać, ja nie wiem. No i pojedziemy parowozem.
Ale fajnie. Nie wiem, za co się wziąć w ogóle. To jest chyba do ruszania, a to do hamowania. Darek, wiesz, jak to obsługiwać?
To ja? W żadnym wypadku nie wiem. Słuchaj, wiem, że mamy taką wspaniałą maszynę i co z nią dalej zrobić, prawda?
Mam 3 manometry. Wiem, że to trzeba dać tu.
Ty tam może nic nie majdruj, słuchaj.
To chyba tu.
Nie, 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 to było raczej do góry się daje i później to idzie na dół.
A to tu? Nie. Wiem, że to trzeba odkręcić.
Nie, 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 on nie odkręcaj.
Nie ruszymy?
Nie, odkręcisz chyba hamulec, chłopie, i pojedziemy. Przyciemnisz to światło? Czy ja mam to zrobić?
Nie, nie przyciemniamy. W ciemności jest strach.
Już widzę, jak komary nas do rana potną. A okna zostawimy rozwarte czy zamykamy?
Zostaw otwarte.
Masz rację. Parowóz przez całą noc będzie pod parą. Ciężko dyszy. I ten gong wychodzącej pary odbija. Wspaniale się śpi. Masz rację, zostawimy okno otwarte. Zobacz, czy te komary wlatują, czy nie.
Śpi, nie gadaj. Jutro wcześnie wstajemy.
No dobra, śpimy. Światło niech się świeci. Jutro rano wcześnie wstajemy. Budzik mamy nastawiony.